Prokuratorzy IPN zaplanowali na poniedziałek rozpoczęcie prac ekshumacyjnych na terenie obozu w Treblince. Tymczasem Departament Stanu USA w korespondencji do polskiej ambasady w Waszyngtonie ostrzegł, że ewentualne ekshumacje muszą zostać skonsultowane ze środowiskami żydowskimi w Polsce, podaje Onet. Od kilku lat Instytut Pamięci Narodowej prowadzi śledztwo w sprawie zbrodni niemieckich w Treblince. Podczas ostatnich badań terenu znaleziono m.in. łuski nabojów i ludzkie szczątki, dlatego też wskazano nowe, potencjalne miejsca pochówków ofiar nazistów i zaplanowano ekshumację. Prace prokuratorów IPN będą odbywać się od poniedziałku na terenie Treblinki, części, która nie była obozem zagłady, lecz obozem pracy dla Polaków i Żydów. W lutym dyrektor Muzeum Treblinka dr Edward Kopówka przekonywał w rozmowie z Rzeczpospolitą, że podczas śledztwa natrafiono najprawdopodobniej na groby sprzed 1941 roku, czyli z początkowego okresu działalności obozu. Wtedy w obozie byli Polacy, Żydzi i Romowie, przekonywał Kopówka. Ostrzeżenie z Departamentu Stanu USA. Planowanymi pracami IPN szybko zainteresowały się środowiska żydowskie oraz władze Stanów Zjednoczonych. Powód? Zgodnie z judaistyczną tradycją zwłoki są nienaruszalne. A ekshumacje mogą także objąć ofiary pochodzenia żydowskiego. Departament Stanu USA bardzo poważnie potraktował zapowiedź ekshumacji masowych grobów w Treblince. Jak podaje Onet, w środę Matthew G. Boyce z Biura Stosunków z Europą Departamentu Stanu wystosował pismo do polskiego ambasadora Piotra Wilczka oraz jego zastępcy Pawła Kotowskiego w sprawie prac prokuratorów IPN. Boyce napisał, że jeśli ekshumacje faktycznie się odbędą, to, z czego niewątpliwie zdajecie sobie sprawę, wywoła to poważne obawy natury religijnej dotyczące jakichkolwiek planowanych ekshumacji obejmujących miejsca pochówku żydowskich ofiar Holokaustu. Urzędnik Departamentu Stanu wyraził także nadzieję, że jakiekolwiek ekshumacje będą przeprowadzone tylko pod warunkiem odpowiednio wcześniej przeprowadzonych konsultacji ze środowiskami żydowskimi w Polsce.
Tego samego dnia wieczorem Wilczek napisał do IPN, dołączając list z Departamentu Stanu. Decyzję o ekshumacji podjęła Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, która jest autonomiczną częścią Instytutu Pamięci Narodowej, podległą merytorycznie wyłącznie pod Prokuraturę Generalną RP, odpowiedział wiceszef IPN Mateusz Szpytma. Według informacji, do których dotarł Onet, o ekshumacjach w Treblince nie wiedzieli także czołowi politycy PiS. Co więcej, do niedawna nie wiedział o tym wiceprezes IPN profesor Krzysztof Szwagrzyk, który odpowiada za przeprowadzanie prac ekshumacyjnych. Notatka o nowelizacji ustawy o IPN. To nie pierwszy raz, gdy Stany Zjednoczone ostrzegają Polskę przed wznieceniem konfliktu z Izraelem. 19 stycznia ubiegłego roku Thomas K. Yazdgerdi, który odpowiada w Departamencie Stanu USA za sprawy Holokaustu, wskazywał na konsekwencje przyjęcia przez Sejm nowelizacji ustawy o IPN. Po spotkaniu w polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych pełnomocnik ministra do spraw kontaktów z diasporą żydowską sporządził notatkę, w której wyraźnie opisano, iż Departament Stanu będzie zmuszony do wyrażenia krytycznego stanowiska WS ustawy o IPN. Odbiorcami notatki mieli być m.in. szef MSZ Jacka Czaputowicza, jego dwóch zastępców oraz koordynujący pracę nad nowelizacją Patryk Jaki. Jednak jak ustalił Onet, notatka dotarła do Ministerstwa Sprawiedliwości dopiero 30 stycznia, już po przegłosowaniu przez Sejm nowej wersji ustawy. Przez nieudolność administracji państwowej doszło do największego w dziejach Polski kryzysu z zagranicą.